Siema, siema, dawno mnie tu nie było, no niestety. Praca jest tak, że za zmroku wychodzę i o zmroku wracam. Nie za bardzo idzie coś nagrać. Ostatnio też spadł śnieg i kury stwierdziły absolutnie, że nie mają ochoty na jakiekolwiek wychodzenie na dwór. Jak to przy pierwszym śniegu bywa, pamiętajmy, kury mają światłowstręt, więc ciężko im jakby wyjść na jasności. E, no ale widzimy, mamy tutaj tośki, już ostateczne statko tośków. Zostały w sumie tylko te łaciate i moja stara ekipa tośków. Dlaczego? Z prostej zasady Landes niestety e, zrobiły się dosyć agresywne, a takich gęsi mieć nie chcę. E, tu mamy przykład gęsiora pokroju Tośka, czyli spokojny, łagodny, nie syczący, e, nie robiący żadnych wojen i tym podobne. E, czemu tu są proste? No, nie będę chyba kosił trawy w listopadzie, nie wypadałoby. E, może i nie wypadało, ale też no bez przesady. Od tego mamy gęsi. No i dlatego gęsi na okres, myślę, że tak do trzech tygodni przeniosły się na przód podwórka, ponieważ tam będą sobie wcinały trawkę. Mm, oprócz tego dostają paszy, żeby nie było, bo tej trawy tutaj jest trochę mało. E, no, znaczy nie jest aż tak mało, ale one nadal były długo na paszy, więc przerzucenie ich, że trawa jest jadalna, trochę potrwa. No, jak widzicie, to się kąpiel musi być. E, oprócz tego też są zmiany, tutaj zaklejona jest cała woliera, jak widzicie. Jak zobaczycie, możecie tu zobaczyć cukrówki, ale to zaraz wspomnę o czym, dlaczego one tu są, co one tu robią. Jak widzicie, gołąbki też są. Woliera już jest cała pełni zabezpieczona na zimę. E, będzie jeszcze przygotowanie lampy grzewczej. E, ale ptaki już są przygotowane na zimę. Tamta woliera też była, ale dlaczego tu są te? To zaraz się dowiecie. O, psik, psik, psik będą tu pikować. Jak widzicie, sobie tutaj odpoczywają. Jest im tu lepiej, one tu siedzą do wieczora, tej trawy tam jeszcze mają otwarty ogródek, Hadesik na nie czeka, żeby też na ogródku zrobiły mały porządek. Yy, jakie jest ich zadanie? Chcą żyć, to niech siedzą. A tak poważnie, no już jest statko zachowane na przyszły rok. Tosiek się dogaduje z nowym, dwa razy w sumie większym gąsiorem, więc jest dobrze. Dobra, idziemy tam do przodu. Zaczniemy sobie od tej strony. Tu jak widzicie, mamy brahmy miniaturowe i patologiczną rodzinkę, czyli moją karzełkę łapciatego z maluszkiem. Nie swoim, ale opiekującym się. One zostały na okres zimowy przeniesione w tej chwili tutaj, ponieważ tu będzie budowana, jak znajdę, tylko i wyłącznie czas w kurniku woliera i będą rozdzielane, bo tak samo tutaj mamy nasze bobsi, które też znoszą już w ogóle ładnie jajka. Mm, tu jest też Tosia, bo jest po świerzbie, po lekach. Została tutaj przeniesiona. Eee, No i tu mamy właśnie całą brygadę z tamtej woliery. E, przepiórki, gołąbki i zeberka. Tak to towarzystwo zostało teraz tu poprzenoszone. E, tak jak mówiłem, tutaj będę chciał... Tak, opiekuj się... O, zgubiłem ostrość. E, tutaj są brahmy właśnie miniaturowe. E, ale tak jak mówiłem, tu będzie robione... Tu na tej części będą robione dwie wolierki, bo kwiatom starczy to, co jest. E, po prostu i będą przenoszone woliery. Będą dwie woliery i tam będę reszta kurczaków. Tutaj mają wyżerę. W ogóle przyniosłem je na paszę. E, I moi drodzy, jak zwykle moje kury mają totalnie w nosie. Kompletnie jej nie chcą, nie chcą jej jeść. Mają z tym duży problem. Jak widzicie, tutaj jest niezłe błotowisko, ale to nie bez powodu. Był śnieg, mrozy i niestety zostało błoto. O, zaraz w łeb dostaniecie za to, co zrobiliście. E, I po prostu tu całe towarzystwo sobie żyje. E, jak widzicie, ta woliera jest otwarta. Nie jest otwarta bez powodu. E, powód pierwszy to e, koty, żeby się zainteresowały całą zgrają myszów, które tu są. Myślę, że kury też tu się... A, a no dzień dobry. No dzień dobry. Mhm, witam serdecznie. Kury też wykorzystały to. Dlaczego zostały przeniesione? Jak dobrze pamiętacie, w tamtym roku było takie same zabezpieczenie, wszystko pięknie i były tam wszystkie ptaki, nie było żadnych strat w okresie zimowym. A tu, moi drodzy, po pierwszych było ciepłych dniach i nagle przyszedł piękny minus. Niestety straciliśmy praktycznie wszystkie zeberka, zostały tylko dwa. Prawdopodobnie zbyt nagła zmiana temperatur spowodowała niestety ich śmierć. Więc zostały one całkowicie już reszta towarzystwa zabrana i przeniesiona właśnie tutaj. Ze względu, znaczy do tamtej woliery, ze względu, że tam jest po pierwsze ten ciepły kurnik, gdzie zeberka na przykład sobie tylko i wyłącznie tam siedzą. I jest to dla nich o wiele bezpieczniejsze. A ta część po prostu, tak jak mówiłem, została teraz otwarta, no kury sobie robią kąpiel. A druga sprawa, tu chodzi o to bardziej, że koty niech się zajmą myszami, które tam żyją. Jak widzicie, buliony nie są wypuszczone. Buliony są ogólnie przeniesione tam, gdzie była brahma. To też, moi drodzy, nie jest bez powodu. Zostały tam przeniesione dlatego, że buliony od jakiegoś czasu absolutnie nie interesowały się wychodzeniem na dwór. Kompletnie. Zero wychodzenia, wyszły tylko jak im dałem jeść. Tak to siedziały cały, Cały dzień w kurniku. E, I z przyczyn jasnych, e, po prostu jeżeli nie chcą wychodzić, to lepiej, żeby siedziały w większym kurniku, w większej przestrzeni i zostały po prostu przeniesione do stodoły, do środka. Jeżeli okres zimowy będą chciały, to będą, jak zobaczę, że nagle się zainteresują, to je będę wypuszczał, ale jeżeli nie, no to po prostu dalej spędzą czas, gdzie są teraz. E, o, moja kaczokura. Kaczka kura. Czemu kaczokura? Absolutnie nie śpi z kaczkami, nie przebywa z nimi, nie lubi ich towarzystwa. E, spędza czas z kurami, bo to jest ta kaczka, która została wychowana z kurami. No i takiej zostało i absolutnie sobie tym nie interesuje. E, I tutaj, dlaczego pasza została wprowadzona? Jest to pasza y, y, z bez G M O i tym podobne, dlatego że po prostu, tak jak mówiłem, niedługo chcę zacząć lęgi u kwiatów. I już mam fajnie trzy cztery jajeczka, więc to idzie fajnie do przodu, więc myślę, że niedługo będziemy można pozaczynać tą inkubację, ale też czekam, żeby ta temperatura stopniowo się trochę unormowała, ponieważ na tą chwilę są zbyt duże wahania. Teraz był cały czas minus, nie wiem jak u was, u mnie w tej chwili już jest plus i w dzień, i w nocy. I ta pogoda znowu się zrobiła chlapowata, więc zdecydowanie wolę z tym poczekać. Jak widzicie, kolega tutaj fajnie odrasta i pilnuje swojego statka, co mi się mega podoba. E, kury już się też poogarniały, już się pilnują, nie chodzą gdzie indziej, nie przelatują ani tym podobne, już wiedzą, że to jest ich terytorium. Jest tu, jak widzieliście, ten indyk mały, mały, no już trochę urósł. E, jego mamusia mm, została sprzedana. E, no tak jakoś wyszło. Została tylko parka moich gamoni urodzinowych i niech siedzą sobie. Ogólnie nie wiem czemu, ale moje kury, indyki dalej znoszą jajka. E, więc <laughs> to już w ogóle jest śmieszne. E, buliony jeszcze tutaj chodzą, latają. Mam nadzieję, że niedługo się uda ograniczyć trochę ich ilość, bo tu już jest ich naprawdę dosyć dużo i w porównaniu kury nioski już też fajnie powróciły do normy. Znoszą fajnie jajeczka, więc to też mi się mega podoba. Już wszystkie choroby i tym podobne poszły w oddaną daleko. No i teraz już jajeczka są naprawdę fajnie w normie, jest ich dosyć dużo. Kury mi zaczęły kwoczyć, to jest kolejna oczywiście liliputka jako pierwsza, Orpingtonowa też, bo to u niej norma. Już widzę, że biała kurka, która tradycyjnie co roku siadała, też już siada. Tu jeżeli chodzi o kwiat, to, to jeszcze ten kwiat tutaj jeden lata. Ten to jest jedyny, którego się nie idzie ogarnąć i poprzenosić. Ja go próbuję, ale on i tak robi swoje. Tu mamy oczywiście wyżerkę z pracy. Zaraz tego nie będzie. Dlatego kaczki dzisiaj też nie dostały swojego, bo dostałem nałączoną śrutę. Dostałem wcześniej, no bo kaczki wiadomo jedzą, bo już też zostało przeniesione żarcie praktycznie wszystkie do kurników, nie zostają kury w środku. Ze względu na to, że po prostu e, Ptaki zimowe, żeby mi tu tak za bardzo nie zostały. Tutaj do, właśnie dzisiaj dostały kaczki śruty trochę zwykłej, ponieważ reszek jest mniej, ale zobaczymy, jak to wszystko wyniknie. I no i tak bywa w ekipie. No zimowe dni są bardzo krótkie, bardzo szybkie, więc tak to bywa. Jeżeli właśnie chodzi jeszcze jedne papugi, to tak, rudosterki na tą chwilę zostały przeniesione do domu. Tu będzie trzeba pomyśleć o niestety zakupie większej klatki, ponieważ w domu jest to mała klatka, ale ze względu właśnie przed tymi temperaturami, bo się okazało, że niestety rudosterki nie przebywały wcześniej w wolierze zewnętrznej w okresie zimowym. Tą zimę zdecydowałem, że je przekabaczę w domu. Zgodzili się wszyscy na to, więc w domu spędzą czas. No ale mówię, trzeba zakupić większą klatkę. Zdecydowanie. Zobaczymy, jak fundusze pozwolą, bo niestety pasze po raz kolejny poszły do góry i to dosyć konkretnie, więc to nie za bardzo cieszy. W pracy mniej pracy, mniej napiwków, czyli mniej pieniędzy, jak to się mówi, dla kur. Ale spoko, jakoś żyjemy, nie ma co się przeżywać. Może Mikołaj na święta znajdzie pieniążków trochę. No coś będę kombinował, bo na pewno w tej klatce, której są w tej chwili w domu, być nie mogą dłużej. To jest pewne na sto procent, ta klatka jest zdecydowanie dla nich za mała. One też nie są na tyle oswojone, żeby robić im wolne loty po pokoju, więc ta klatka zmieniona być musi. I w sumie cieszę się, bo że je przyniosłem, bo nie wiem, jakby zareagowały na tą zmianę temperatur, a wiem, że trochę nie za bardzo im było pod kolorki już ta zima, znaczy te zimne, tempera- niskie temperatury, więc yy, może uchroniłem je przed tym, że one są jeszcze. Yy, I na szczęście, o dziwo, mimo wszystko, że tak jak wcześniej się darły japę jak cholera, to teraz ta japa jest ich o wiele spokojniejsza, więc nie ma co narzekać, jak to się mówi. Yy, I tak, moi drodzy, upływa czas w ekipie. Czekam właśnie na jajka od kwiatów. Tu może już pójdą bobtaile i brahmy miniaturowe razem z nimi. Zobaczymy, jak tam brahmy się rozniosą, bo na razie to są pojedyncze jajka. Myślę, że zaraz będzie też kwestia puszczenia bojlerów kilku, żeby już mi kilka podrostków rosło. Tak jak mówiłem, chcę zostawić na wymianę, bo nie wiem, jak to będzie w przyszłym roku w wakacje z moimi staruszkami. Mówię staruszkami, bo pamiętajcie, broilery zaczynają trzeci sezon. Te kury zazwyczaj żyją zdecydowanie krócej. Więc zobaczymy, jak to wszystko będzie. Hashtag na dziś to temperatury i dajcie znać, jak u Was z tymi temperaturami, jak sobie kury poradziły. Tak jak mówię, moje kury w te najzimniejsze mrozy i tak większość czasu spędziły w kurniku. Tak jak pierwszy śnieg, oczywiście praktycznie dwa dni ten śnieg co był, te białe ilości spędziły w kurniku, stwierdziły, że nie będą wychodzić. Jedynie kaczki, gęsi, wiadomo, to, to się tam woda, chlapa, błoto, to jest ich raj. Ale mówię, jeżeli inne towarzystwo to stwierdziło, że nie będą sobie siedzieć, więc luzik. Mi się udało akurat w okresie niskojajecznym odrobaczyć wszystkie kury, przeleczyć to, co trzeba, więc stado przeleczone, przeleczone. Czeka na efekty. Znaczy, nie czeka na efekty, tylko czeka na wiosnę. Wiosną sobie zrobię już badania i ewentualnie powtórzę odrobaczanie i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Na tą chwilę już fajnie statko yy, odrobaczone. No i widać efekty, jajka fajnie przyszły, pierzenie przeszły już wszystkie kury, yy, więc to też fajna sprawa, już pierzenie jest za mną i zobaczymy, jak to wszystko wyniknie. Patrzcie, jak kurki fajnie korzystałem z tego, że mogą tam sobie spędzać czas. Więc dobra, moi drodzy, ja kończę, bo niestety czas nagli, trzeba iść do pracy. Film na pewno dodam dopiero wieczorem. W tej chwili już tego nie zdążę. E, ostatnie spojrzenie na e, relaks i widzimy się w kolejnym odcinku. Może się uda, że w czwartek nakręcę kolejny.